I told you once before that this guy will come by your house and blow your house up with your wife and kids and everybody in it.
Już ci kiedyś mówiłem, że facet wysadzi ci dom razem z rodziną.
You know. Good.
Świetnie.
Good. Give him an extra 10 grand for his trouble.
Dorzucę mu dychę za fatygę. Jak ja nienawidzę tej chałupy.
I hate that fucking house. Yeah? I've been dodging fucking bullets since I was 14.
Od 14 roku życia unikam śmierci.
No one can kill me.
Nikt mnie nie zabije.
I'm blessed.
Jestem błogosławiony, wiesz?
Yeah. Ha. Myślę o sobie jeden. Mówię o sobie ja, ale wolę parzyste liczby jak milion albo dwa. Pochodzę z miejsca, gdzie każdy MC mnie zna i mam wersy bardziej gęste niż angielska mgła. Czas po świcie gna, tu trzyma jeden mnie cel to rap. Jeden Bóg ma mnie w swojej opiece, wysyłam te zwroty w trzecie tysiąclecie. Znasz mnie, muszę znów polecieć, wiesz przecież. Diabeł słodko tu szepce, na dzień kładzie cień. Mrok nocy to czerń, głębsza od oka mgnień. Wchodzę w nią jak cierń, obnażam to, co chcę schować. Kiedy gram, to mówią kreacja oscarowa, a dla tych, co w moją poprawę nie wierzą, to chyba sami swoją miarą mnie mierzą. Znam brud z burt i ulic i każdy się dziwi, ale ja robię to wszystko, jestem niemożliwy, bo zdarzyło mi się upaść, ale zawsze spadałem na cztery i to litery, ale nie jak dupa. Hip-hop wybuchowy jak propan butan, podbijam stawkę z buta i zgarniam utarg. Stilo jest tutaj, dłużej nie musisz go szukać, sunie mi prędko aortą przez krwionośny układ. Sens tego, co robię, jest głęboki, mówi duch spod powłoki, mój styl niebiesko-oki. Bujam się po bicie, w dół, w górę i na boki. Codziennie między bloki stawiam swoje kroki. Idę przez mroki, prosto do światła. Scena to mój kościół, a DJ to kapłan. Ta gadka hula, wystrzeliwuje jak kula. Supa indywidual, a moda rula. Wchodzę na pułap, w dole jest góra. Pode mną dywan ciągnący się w chmurach. Biała twarz, biała skóra, flow kanciasty i frazy ostrzejsze niż drut kolczasty. Ja i moi ludzie trzymamy się na styk. Kąsam jak mastiff, jeśli wciskasz między nas kontrasty. Bit wciąga głębiej niż ruchome piaski. Skaczę w jego otchłań bez tlenowej maski. Rzucam się w odmęt, opadam swobodnie. Wstrzymuję oddech i spaceruję pod nie. Po linii basu kroczę wygodnie. Reprezentuję Ekę zawsze godnie. Co do jednej z pierwszych pochodnych tych wierszy, to zawsze wracam silniejszy i większy. Kwestia do kwestii, ludzie chcą, żebym dał bis. Jestem jeden niczym Chris i mam zwis na olis. Większa energia niż atom. To są sticky rymy jak prestidigitator. Jestem jak hrabia Monte Cristo. Jak spróbujesz mi zaszkodzić, to stracisz wszystko. Przyszedłem tu po to, żeby Majkiem zawładnąć razem z gangiem. Moi ludzie dobrze kradną. No cóż, na getcie mordy wciąż te same. Moja załoga, szczęki odrutowane, platynowe implanty w czaszkach. Jak ktoś ma farsz, to nim szasta. Tak, żyje się w miastach, wytaszczam stąd mnóstwo żelastwa i trapska i mam coś na kształt własnego językoznawstwa, nie ma w tym łgarstwa. Puszczam kolejną stówę, ja jebie, za dużo tych nocnych taksówek, diabeł grubo tu czesze. Pruje pielesze, znam te bloki jak własną kieszeń, bo dotarłem na powierzchnię prosto z piekła, więc jak coś do mnie mówisz, to weź mi kurwa nie kłam, znam prawdę i fałsz na wylot, pokazuję to szczylom, dostarczam każdą ilość i biorę nawet bilon, łapię wenę. Wypuszczam kawałki w plener, zbieram premię, robię to w 7 sekund jak Nene, jest Bene. I jeśli chodzi o scenę, Ammo'K to pierwszy i najważniejszy element. Element.
Thank you. Thank you.
Dziękuję, jesteście wspaniali.
You're all so tremendous. I was born in this neighborhood, and as I grew up here, I used to pray that once I got out, I would never have a reason to come back.
Pochodzę z tej dzielnicy, gdzie dorastając modliłem się, by stąd uciec i nigdy nie wracać.
I'm glad those prayers weren't answered, because my neighborhood's looking mighty pretty lately.
Dobrze, że modły się nie spełniły, bo moja dzielnica jest coraz piękniejsza.
And I've been encouraged, both in public and in private, that where there's a will to help, there's a way to do it.
Przekonałem się tak publicznie, jak i prywatnie, że chcieć to móc.